Zapiszmy na początek wzór nowej funkcji w postaci kanonicznej. Współczynnik a nadal jest równy 1. W całym zadaniu ten współczynnik będzie równy 1, więc zawsze będziemy zaczynali od nawiasu. Do tego nawiasu wstawiamy p równe 1 i q równe 3. I to jest postać kanoniczna. Następnie postać kanoniczną zapiszemy w postaci ogólnej po to, żeby można było czytać współczynniki b i c. Więc w pierwszej kolejności musimy opuścić ten nawias, stosując wzór skróconego mnożenia a odjąć b do kwadratu. Z tego wzoru otrzymamy x kwadrat odjąć 2 razy x razy 1, dodać 1 kwadrat i jeszcze na końcu dopiszę plus trójkę. Teraz po uproszczeniu mamy x kwadrat odjąć 2x, dodać 1, dodać 3, czyli dodać 4. To jest postać ogólna. I tutaj już widzimy, że współczynnik b jest równy minus 2, współczynnik c równa się 4.